Dzień dobry, z tej strony Wiadomości Kosmetyczne, ja nazywam się Agata, a dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać o marce Skinimal. Skinimal to marka własna drogerii Natura. Jej składy i cały design obliczone są na to, aby apelować do klientów i klientek, którzy są świadomi co do tego, jak niektóre składniki aktywne działają na skórę. Kiedy spojrzymy na przód opakowań produktów marki Skinimal, zobaczymy nie tylko wylistowane najważniejsze składniki, ale także informacje, co dany kosmetyk robi, w związku z czym łatwo jest, patrząc na półkę, bez specjalnego i skomplikowanego researchu i obracania opakowań, zorientować się, który kosmetyk jest dla nas odpowiedni i w jaki sposób je łączyć, aby uzyskać pożądany efekt. Dzięki temu zbudowanie spersonalizowanej rutyny pielęgnacyjnej jest wyjątkowo proste, po prostu przy przejściu się koło regału. Bohaterami kosmetyków Skinimal są nie tylko bardzo mocne substancje aktywne, których poszukują klienci i klientki, ale też efektywne substancje aktywne. Na przykład witamina C, w tym przypadku w naprawdę wysokim jak na kosmetyki stężeniu, i kwasy AHA i BHA również w wysokim stężeniu. Motto kosmetyków Skinimal to mniej znaczy więcej. Co to oznacza? Przede wszystkim to, że te kosmetyki nie są skomplikowane, mają względnie krótkie składy, natomiast najważniejsza ich część to ta substancja aktywna, czy też substancje aktywne, które są wypisane na przodzie opakowania. Dzięki temu klient czy klientka wie, że bierze do ręki kosmetyk, który jest skoncentrowany, który ma jasne i klarowne zadanie i może zaufać, że zostanie ono wykonane, dlatego że ten najważniejszy składnik jest bardzo wysoko w składzie. To, co jest również istotne w kosmetykach Skinimal, to jest to, że chociaż niektóre zawierają te same substancje aktywne, tak jak tutaj niacynamid i tutaj niacynamid, to jednak towarzyszące im inne składniki są różne. Dzięki temu osoba poszukująca na przykład niacynamidu w swoim nowym kosmetyku może sprawdzić, czy to połączenie faktycznie pasuje do jej potrzeb i nie jest skazana na tylko jeden kosmetyk serii, który zawiera pożądany składnik aktywny, ale może być sparowany z takim, który kompletnie nie odpowiada jej potrzebom. To, co jest również istotne, to to, że produkty Skinimal, które są w szklanych opakowaniach, są jak widać w ciemnym szkle. Ciemne szkło jest istotne, dlatego że ogranicza degradację produktów związaną z oddziaływaniem na nie światła. Niektóre substancje aktywne mogą po prostu rozłożyć się, kiedy zbyt długo będą pod wpływem światła. Produkty Skinimal w tubkach natomiast są cienkie, co oznacza, że zmieszczą się praktycznie w każdej kosmetyczce, torbie czy plecaku. Nie zawierają wiele miejsca i również będą proste do zgniecenia, kiedy już skończymy korzystać z danego produktu i będziemy chcieli pozbyć się w dobry dla środowiska sposób tubki. Jak wygląda samo używanie produktów Skinimal? Moim zdaniem doskonale parują się z tymi produktami, które już mam w swojej kosmetyczce, którym ufam, w związku z czym mogę dodać taki produkt, którego skład pasuje do tego, czego już używam, ale nieco podkręci działanie tych rzeczy. Gdybym jednak chciała korzystać głównie z produktów Skinimal, to sparowanie ich tak, aby wzajemnie nie negowały swojego działania, Będzie wymagało pewnej wiedzy, ale nie aż tak skomplikowanej, żeby przeciętny konsument czy konsumentka nie mogli jej uzyskać przy 5 minutach w Google. Design opakowań i samych produktów jest minimalistyczny, przypomina trochę kosmetyki apteczne, parafarmaceutyczne, w związku z czym na pewno będzie przyciągał wzrok tych osób, które właśnie ufają takim bardziej nastawionym na naukę i research markom. Formuły produktów Skinimal są dermokosmetyczne, w związku z czym są faktycznie zaawansowane i stworzone tak, aby być ukierunkowane na bardzo precyzyjne i konkretne problemy skórne. Niezależnie czy chodzi o działanie przeciwzmarszczkowe, czy przeciwko wypryskom. Po produkty Skinimal sięgną na pewno ci klienci i te klientki, którzy mają już swoją rutynę pielęgnacyjną, ale chcieliby ją nieco podkręcić i dodać do niej tych składników aktywnych, których właśnie poszukują.